Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Są dzisiaj urodzinki Kubusia. Słuchajcie, już wszystko w zasadzie jest przygotowane, czekamy na gości, jest babcia, jest dziadek, ale czekamy na całą resztę, bo troszkę nas tu dzisiaj będzie. Ale słuchajcie, cieszę się, bo się wyrobiłam. A teraz cofniemy się troszeczkę w czasie i pokażę Wam całe przygotowania do tych urodzin, jedzonko, dekoracje. Także lecimy. Właśnie Kubuś zapytał, co to jest i o co chodzi. To jest rakieta i to jest piniata, Kubusiu. I będziemy teraz wrzucać tam cukierki do środka.
No.
Dobra? A jutro będziesz miał za zadanie w urodzinki. Dostaniesz kija i będziesz uderzać w tą rakietę, żeby wyleciały ci wszystkie cukierki i będziesz mógł je zbierać. Taka zabawa. To co, napełnimy tą rakietę cukierkami? Tak?
Tylko ja sobie mogę sobie budować jedną.
<laughs> Dobrze, bierzesz sobie cukiereczkę i spróbujesz, tak? <laughs> Kupiłam Ci żelki, takie mini żelki. Kupiłam Ci takie burgerki tam do środka. Fajnie!
Mogę jednego?
I cukiereczki.
Mogę jednego?
Tego burgerka.
No.
Dobra, ale to najpierw napełniamy, dobra? Będziecie w to uderzać i będzie Hania też.
I będzie i...
I wysypią się cukierasy. Idzie mi całkiem nieźle, chociaż czasowo to już mamy godzinę 20, ale udało mi się praktycznie ogarnąć tą girlandę. Mamy też rybki, tutaj jakieś kraby, małego rekina. Tutaj jeszcze kupiłam takiego dużego, więc zobaczymy, czy wykorzystamy go w domu, czy w sumie tutaj, czy na ogródku. I miałam Wam jeszcze pokazać, co jeszcze dokupiłam. Tutaj mamy napis Happy Birthday, więc zaraz go powiesimy. Ale mam też sieć rybacką, więc otworzymy, zobaczymy, jak ona wygląda. Może uda mi się na lustrze powiesić, taką w sumie mam koncepcję, czyli na lustrze, a na to dopiero napis Happy Birthday. Tutaj już jakieś ozdoby na stół, więc takie rozgwiazdy, muszelki. Muszelki mi się przydadzą do świec, będę miała takie pływające świece. Także spróbujemy. Myślę, że teraz zabierzemy się, a jeszcze takie ładne koło, jeszcze takie ładne. Wiedziałam, że czegoś mi jeszcze brakuje <laughs> i jeszcze, słuchajcie, takie ładne koło dorwałam. Także biorę się teraz za tą część tutaj w środku, żeby ją wypełnić.
Patrz, widzisz?
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje, żyje nam.
A kto? Kubuś!
Oj!
Kubuś! Tam czekają na ciebie prezenty, myszko.
A tu masz drożdże w prezencie dla ciebie.
<laughs> Kubusiu, na stole są prezenty.
Za złote 29 w sklepie
Chcesz zobaczyć?
No.
Lidl Polska.
Dasz radę? Lekkie.
Co tam jest za nami? Będziesz się tam bawić dzisiaj? Kto się tam będzie bawić? Kto się tam będzie bawić?
Co tam jest?
Ona też będzie. Tak, widzisz, tam będziemy skakać, bawić się.
Mhm.
Będziesz tam dzisiaj się bawić? Chcesz iść tam? Tak?
Do środka.
O, poczekaj, zobaczymy prezenty.
A to na pilot!
<laughs> Co na pilot? Fajne?
Czemu nie napiszesz?
A zobacz jeszcze, co tam jest. Dostałeś dwa prezenty.
Samolot!
Ale to nie jest taki zwykły samolot.
Na pilot.
Na pilot.
Do sterowania.
No.
I przytulasek, kto przytula rodziców? <laughs> Libusia.
To?
Zadowolony?
A tacie?
On będzie latał, Kubusiu, robi akrobację w powietrzu. Wiesz?
Tylko potrzebujemy około 30 metrów wolnych, żeby się nim bawić. Będziemy musieli chodzić tam, na pola.
Na pola.
Ostatnie sprzątanie, <laughs> w zasadzie zostały tylko podłogi. Naprawiłam tą girlandę, bo w nocy było wszystko przyszykowane, ale ojojoj, ale słuchajcie, ta sieć jakoś mi się podczepiała napis, ale teraz już jest tak ogarnięte, że mam <laughs> nadzieję, że będzie dobrze. Tutaj jeszcze stół muszę troszkę przygotować. Kubuś był już z tatą na samolocie, bo dostał wymarzony samolocik, taki na sterowanie. I jak był?
I taki na pilot.
I taki na pilot, dokładnie, i się steruje, nie Kubusiu?
No.
I fajnie było?
I tak, i leciał bardzo daleko i tak powiedziałem jeszcze, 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 jeszcze.
<laughs> Jeszcze, jeszcze. <laughs> Kubuś jest bardzo szczęśliwy.
Tak daleko leciał.
No to super. Co nam zostało? Jeszcze przywieszenie rakiety na ogródek, ale to już czekam na ostatnią chwilę. Ogródek mamy cały ogarnięty. I słuchajcie, mogę Wam pokazać co do jedzonka, co do jedzonka. To będzie na słono, muszę to przekroić z ciasta francuskiego, takie rogaliczki z serkiem, z warzywami. A tutaj nie wiem, czy pokazywałam, czy tak przygotowałam takie świeczuszki, chyba nie. Statek, świeczuszki pływające, później zapalimy. Co dalej, co dalej? Mamy takie babeczki pizzowe, tak chyba mogę to nazwać. Teraz upiekłam cynamonki.
I jeszcze dosłownie daleko.
Wiem, że w kamerze się wydaje trochę przepalone, ale są idealne te cynamonki, bardzo mięciutkie, pyszne są i do tego jeszcze mamy krem, więc na samą górę tutaj posmarujemy kremem. Słuchajcie, zrobiłam, o nie, to niezdrowa półka, niezdrowa, a tutaj zrobiłam, słuchajcie, te deserki panna cotta z musem z brzoskwiniowym. I już na sam koniec, bo to mam w zamrażarce, muszę Wam jeszcze pokazać takie deserki te pistacjowe, które robiłam. Także już tak powoli, powoli ogarniamy. Muszę tutaj wysprzątać jeszcze, ale czas taki mamy, myślę, jeszcze godzinka, półtorej powinnam ogarnąć. Tutaj już przygotowałam te właśnie mini serniczki pistacjowe. Tutaj mamy cynamonki. Ja wiem, że one nie wyglądają, ale są przepyszne. No i właśnie te deserki, które je Kubuś, to mi w zasadzie zostało. Muszę je ozdobić jeszcze ładnie miętą, brzoskwinką i ułożyć na stole.
Kubuś sam sobie ubrał koszulkę, co prawda na lewej stronie.
Czekaj, Kubusiu.
Jest pierwszy gość.
Proszę. Musisz położyć samolot.
Wow!
Trzymaj, bo jest ciężkie.
Już Kubuś będzie oglądał. Co ty tam masz? Pieniążki zabawkowe? To są pieniążki. I żelki. Je. Tam jeszcze małe pudełeczko. Wow, ile słodkości, Kubusiu, będziesz mieć na cały rok.
Mogę to?
Zobacz dalej, Kubusiu.
Oglądaj.
Zobacz dalej. To se tu wrzucaj. To se powrzucaj. Wiesz, ale ślicznie.
A patrz,
Jeju, ale pięknie.
i będę mieć coś
A widziałaś?
Ślicznie.
takiego.
Czy ty, na dworze?
To będzie tam w środku będą cukierki i
Widzę. Co to jest?
zamek.
Babcia będzie mogła skakać?
Nie, nie, babcia.
Chyba nie, <laughs> żartuję.
<laughs> Chociaż do 85 kilo.
I tam trzeba
Wypiszę dorośli nie będzie.
A to mogę, to spokojnie.
patrz, i to będzie tam dużo cukierków.
Tam już jest dużo cukierków.
Też tak mi się wydaje.
A właśnie, dobrze, Kubusiu, że przypomniałeś, bo jeszcze musimy to powiesić na ogródku.
Ślicznie. Ślicznie. Ślicznie wygląda.
O nie, to jest dla... to muszę to jeszcze dłuższy ten sznurek zrobić. No to, <laughs> to wiesz co, to stój tam ma, albo obetniemy, podam ci nożyczki po prostu, dobra?
No i?
Obetnij to, nie? No bo to po co masz schodzić, nie?
Ale co mam obciąć?
I dłuższe, no całe, nie? Mi się wydaje, że po prostu dokładnie, że całe to obetniemy, obojętne gdzie, no i nowy sznureczek, nie?
To tu. Obojętnie gdzie. No.
Przewiesimy całkowicie, jeszcze dłuższy.
No jeszcze nie.
A co się mówi, Kubusiu?
Dziękuję.
Buziaczek dla buziaczka. Przytulaska bardziej, nie? Bo Kubuś taki buziaczkowy to nie jest.
Będziecie walczyć na miecze? Czyli to trzeba... A nic się nie stało, co baliście się, że coś się stanie z tortem?
No bo mówię, kurczę, no tyle czasu jechaliśmy.
Tort prosto z Krakowa. <laughs> Prosto z Krakowa.
Dzień dobry! Wiecie, co witać? 100 lat, 100 lat.
On tylko prezent.
Ale teraz też wszystkiego najlepszego, mnie to ładnie. Buziaczka. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz,
Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto?
Pomyśl o życzeniu. Wow! Daj Tobisiowi, dobi to już do końca.
Z dołu już wylatują.
Wow! <laughs> Jaka agresja.
A może jakiś buziak albo coś?
Och, to chyba się nie doprosisz.
Wszystkiego najlepszego, Kubusiu, zdrówka, zdrówka i szczęścia. Dawaj buziaczko. Proszę bardzo.
Kuba. Cześć, Kuba. Wszystkiego najlepszego.
O.
Ja to już mam.
No nie wytrzymam.
Ty takie coś? Ale żeby było śmiesznie, dobrze, że nagrywam. Słuchajcie, to jest w ogóle hit. Karolina często kupuje coś, co Kubuś ma. <laughs> Ostatnio co to było?
Ale nie widziałam tego, żeby miała.
Ona też coś było ostatnio takiego.
Stare,
Ale słuchaj, nie, to dobrze, bo to można łączyć. Większe zestawy.
Tak, to może tak.
Dobrze, bo akurat po półtorej roku wyciągnęliśmy to.
To dobrze. Nie, ale słuchajcie, nie, Karolina, kupiliście większy zestaw. Trochę jest inny, większy, ma mniejszy Kubuś. Karolina już idzie płakać. <laughs> Nie, to jest większy zestaw na 100%.
O, traktor.
No, nawet tu babcia może potwierdzić, bo to babcia kupowała te magnetyczne. To jest większy. A nie bolą was już brzuszki?
Nie. Nie. Mamo, szybko!
Dobra, szybko.
Bo ja sobie te słodycze sypię do mojego pudełeczka, które mam w Krakowie z słodyczami.
Dobra, to słuchajcie. Dobrze, to słuchajcie teraz mnie, dzieciaczki. Ostatnia paczuszka, otwieram ostatnią, a resztę Hania bierze pół do domku, a Kubuś będzie mieć na kolejne dni, dobra?
Ale ja umiem sama otwierać.
No to otwieraj paczuszkę, proszę bardzo.
Ja pokażę wszystkim, jak się
A? Dzieciaki mają tatuaże tematycznie. Proszę, Kubuś pirat, ale już trochę kiepska jakość, bo jest ciemno. A Hanulka? Hanulka chyba poszła do łazienki, nie ma. Hanulka ma co, Kubusiu? Małą syrenkę, tak?